To nie jest tak, że się nie znam na rapsach, a ten dinozaur chyba poluje na psa. Nieważne, patrz, dobra, to ten program, w ten sposób używam dzisiaj głosu. Ej, nieważne, gram na wolno teraz, chłopaku. To jest fajna buda, problem, bo ma dziurę w dachu. Ej, nieważne, patrz, o budzie ja mogę gadać. Do budy pewnie deszcz tutaj napada. Ty weź to sprawdzaj, dinozaur, znowu pędzę. O kurde, on ma chyba chore ręce. Ej, nieważne, sprawdzaj, czuję rapu tutaj dotyk. Co tam ręce, zobacz, jakie on ma stopy. Ej, nieważne, ja myślę o tym jasno, człowiek ma chore ręce i w dodatku płasko stopie. Ej, nieważne, myślę, freestyle zawsze spoko. Ma płasko stopie, jeszcze ma gruby ogon. Ej, nieważne, w sumie ja już wiem, nic na siłę. Dobra, czekaj, ziom, nie trafiłem, wiem, on ma tak gruby ogon, rzucam ten styl. Ma tak gruby ogon, bo pies zostawił na nim swoje zęby. Nieważne, patrz, tyranozaur, o tym potem. Mam pytanie, czy kolega jest paleontologiem. Ej, nieważne, patrz, na Picassa ja nie liczę. Przez ciebie mam ochotę, ziom, na jaje.